Witajcie w moim garażu i na moim kanale, gdzie pokażę Wam różne zabytki, nie tylko P R L u, ale może coś zachodniego znajdziemy. Ja jestem miłośnikiem syreny i się tego nie wstydzę. Syreniarzem jest się przez całe życie. Ale pokażę Wam też trochę aut zachodnich, może jakieś Mercedesy. Odwiedzimy różne ciekawe garaże. Podczas moich podróży z tymi samochodami spotkałem naprawdę wielu ciekawych przyjaciół. Na mojej ścieżce stanęły nie tylko samochody P R L u, jak ta moja ukochana Syrena, ale też Mercedesy czy inne pojazdy bardzo ciekawe. Mam nadzieję, że jak zabiorę Was w ich świat, handlarzy, miłośników, muzealników, to nie będziecie się nudzić. Serdecznie zapraszam.